Ożarowice to gmina wiejska znajdująca się w centrum województwa śląskiego. Zajmuje powierzchnię około 46 km2, a teren gminy jest bardzo dobrze skomunikowany z resztą województwa. Szczególną rolę w województwie śląskim pełni znajdujący się na terenie gminy Międzynarodowy Port Lotniczy Katowice-Pyrzowice. W ramach projektu przygotowano lokalny plan rozwoju usług. Uruchomiono usługi sąsiedzkie, otwarto Centrum Wsparcia Seniora Gniazdo w Ożarowicach, zakupiono samochód dostosowany do przewozu osób starszych i z niepełnosprawnościami. Rozwój usług oparto na współpracy z organizacjami pozarządowymi.
Zapewniamy usługi opiekuńcze, terapeutyczne, np. zajęcia muzyczne, zajęcia plastyczne czy zajęcia z rękodzieła, a także usługi wyżywienia oraz transportowe.
Ale działania w zakresie realizacji usług opiekuńczych to tylko jeden z kierunków działań. Dużą rolę odgrywa aktywizacja środowiska seniorskiego. Aktywność seniorów ma kluczowe znaczenie dla zdrowia i dalszego dobrego samopoczucia. Stąd organizacja różnych przedsięwzięć, w tym Marszu dla Seniorów Silver Run. Wiele działań jest jeszcze do wykonania. Przygotowywane jest mieszkanie treningowo wspomagane, które służyć będzie osobom z niepełnosprawnościami, a dzieci ze szczególnymi potrzebami zostaną objęte wsparciem pedagogiczno-terapeutycznym przy wykorzystaniu personelu placówek oświatowych gminy. Proces deinstytucjonalizacji to proces rozwoju usług w lokalnych środowiskach, takich jak gmina Ożarowice. Organizacje pozarządowe są natomiast naturalnym sprzymierzeńcem w zakresie realizacji usług społecznych.